Cześć, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj pokażę Wam zakupy ze sklepu zoologicznego Hipcio. Także nie przedłużając, zaczynajmy.
Walking all day with my mouth on fire, trying to get talking to you.
Także jako pierwszą mamy tutaj suszoną pietruszkę z firmy Herbal Pets. My mieliśmy kiedyś taką małą próbkę z Tivo i chłopcom bardzo smakowała, także postanowiłam kupić takie większe opakowanie. Następnie mamy również z Herbal Petsu płatki kwiatów. To jest fajna mieszanka kwiatów, <laughs> kiedy nie wie się, jakie dokładnie kwiaty wziąć i chcemy przetestować. Także następne, co my tu mamy, to jest to pasternak. To jest nasza ulubiona rzecz z Herbal Petsu, ponieważ te kawałki są naprawdę duże i chłopcy to lubią. Tutaj mamy karmę. Jest jej kilogram 750 gramów. Jest to Versele-Laga Cavia Complete. No i to jest jedna z bardziej lubionych karm przez moje świnki. Ma ona naprawdę świetny skład i starczy nam na dosyć długo, ponieważ około 2 miesiące. Następnie z tak jakby firmy takiej własnej od Hipcia mamy granulowaną lucernę. Moi chłopcy uwielbiają lucernę. Z Hipcia co prawda jeszcze nigdy nie mieliśmy, także zobaczymy, jak się sprawdzi. Również z tej jakby Hipcio mamy liście leszczyny. Pierwszy raz mamy to zioło i bardzo mnie ciekawi, jak ono się sprawdzi. Jest troszkę co prawda pokruszone, ale to zioło się naprawdę łatwo kruszy, więc bardzo mi to nie przeszkadza. No i ostatnią rzeczą taką Hipcio jest płatki grochu. Świetny przysmak. Następnie mamy tutaj suszony pomidor z firmy Naturalvit oraz mieszankę warzywną z firmy Lily Farm. W tej mieszance jest burak, marchewka oraz pasternak, jak się nie mylę. Następnie mamy suszony topinambur z firmy Tivo. A tutaj mamy takie ciasteczka, serduszka właściwie z firmy Userfarm, ta seria Graniles. Moi chłopcy to uwielbiają. Tutaj mamy babkę lancetowatą z firmy Tivo. Jedna z naszych bardziej lubionych tych. Również z tej firmy mamy pokrzywę. Dzisiaj ona właśnie przyszła w bardzo fajnym opakowaniu. Bardzo mi się podoba. Następnie mam mniszek lekarski. Powiem Wam, że on dzisiaj tak niespecjalnie mi się podoba. No, zazwyczaj trafiają nam się troszkę lepsze paczki. Tutaj mamy babkę szerokolistną, która wygląda bardzo fajnie, nie jest w ogóle pokruszona. Tutaj mamy melisę. Widzę, że zmienili opakowanie od melisy, także przez to też jest troszkę mniej pokruszona niż zazwyczaj. A to jest i tak bardzo drobne zioło, więc super, że nie jest pokruszone. No i tutaj mamy jeszcze skrzyp polny. Skrzyp polny zazwyczaj mieliśmy z firmy Lily Farm, teraz mamy z Tivo i powiem Wam, że jakoś specjalnie się to nie różni. Następnie mamy mieszanki z firmy Lily Farm. Jest to liść truskawki, maliny oraz porzeczki. My zazwyczaj kupujemy tą mieszankę, ponieważ tych ziół nie opłaca nam się brać osobno, bo je dosyć rzadko dajemy chłopcy, tak niespecjalnie je lubią.
Ale jak zjeść, to zjedzą. Tutaj mamy naszą ulubioną mieszankę. Jest to mieszanka ziołowa z Lily Farm. Chłopcy bardzo ją lubią. Tutaj mamy jedną mieszankę, jest to owsiane zdrówko. Tutaj jest głównie owies taki zielony. Bardzo fajne takie urozmaicenie. Tutaj mamy właśnie koniczynę czerwoną, dosyć tanie zioło. Także to by były już nasze całe zakupy. Jeżeli film Ci się podobał, to zostaw po sobie łapkę w górę bądź komentarz. Jesteś nowy, nowa, to zapraszamy do następnych filmów. To by było już na tyle. Pa!
Walking all day with my mouth on fire.